Za chwilę przeczytam Państwu fragment pewnego orzeczenia sądowego i proszę, byście Państwo je uważnie wysłuchali, bo po wysłuchaniu będę miał dla Państwa pewną zagadkę. A oto ten fragment orzeczenia. Stwierdzić należy, że na obecnym etapie kwestionowanie orzeczenia sądu, które stało się prawomocne, jest niedopuszczalne, bowiem wnioskodawczyni mogła to czynić w apelacji od wydanego w sprawie rozstrzygnięcia. W ocenie Sądu Okręgowego wnioskodawczyni próbuje metodą faktów dokonanych uzyskać korzystne dla siebie rozstrzygnięcie sądu, nie podając żadnych nowych okoliczności, które by wydanie takiego orzeczenia uzasadniały. Przy tak sformułowanym wniosku głównym wniosek o udzielenie zabezpieczenia nie może zostać zaakceptowany. Podkreślić bowiem należy, że zasadniczym warunkiem dopuszczalności zabezpieczenia jest wiarygodność roszczenia. Nie wystarczy samo stwierdzenie, że istnieje roszczenie. Wnioskodawca musi uprawdopodobnić, że ono mu przysługuje. Drugim z kolei warunkiem zabezpieczenia jest istnienie obawy, że brak zabezpieczenia mógłby pozbawić wierzyciela zaspokojenia. Obie przesłanki muszą być spełnione kumulatywnie. Mając na względzie powyższe regulacje, stwierdzić należy, że argumenty przytoczone na uzasadnienie wniosku oraz ustalone w trakcie postępowania nie pozwalają na przyjęcie, że istnieje po stronie wnioskodawczyni przesłanka do żądania zabezpieczenia roszczenia na czas trwania postępowania. W ocenie Sądu Okręgowego wnioskodawczyni niniejszym wnioskiem zmierza do uzyskania w postępowaniu zabezpieczającym nowego tytułu egzekucyjnego w celu uchylenia się od wykonania obowiązku egzekucyjnego określonego w wyroku, a który jest egzekwowany w egzekucyjnym postępowaniu sądowym. Biorąc pod uwagę powyższe, uznać należy, że na obecnym etapie postępowania przedmiot sporu nie jawi się zatem na tyle klarowny, by wstępnie rozstrzygnąć zagadnienie. Zmęczyłem Państwa, prawda? Zrozumieli Państwo coś z tego? Pewnie nie. Ja też nie zrozumiałem, ale dziękuję za wysłuchanie. To był kluczowy fragment uzasadnienia pewnego orzeczenia Sądu Okręgowego w Piotrkowie Trybunalskim, a teraz zagadka. Czego dotyczy spór, w którym wydane zostało to orzeczenie? Podaję trzy możliwości odpowiedzi. A. Jest to sprawa o meble. B. O samochód. C. O dziecko. Chwila namysłu, chwila ciszy. No cóż, pomogę w odpowiedzi. Jest to sprawa o dziecko. Ten bezduszny, bezosobowy, niezrozumiały bełkot prawniczy zawarty został w orzeczeniu sądowym dotyczącym losów dziecka, a konkretnie sześcioletniego chłopca uwikłanego w konflikt między rodzicami.
Rodzice się rozstali. Nie powinno tak być, ale czasem bywa. Według ustaleń sądu ojciec dziecka używał wobec żony przemocy, bił ją, co sprawiło, że żona nie mogła być z nim razem. Mimo to, o dziwo, sąd okręgowy zdecydował, że dziecko ma być z ojcem. Mimo że ojciec używał przemocy, dziecko ma zostać pod jego pieczą i władzą, a matka ma jedynie prawo sporadycznie je odwiedzać. Problem w tym, że dziecko od urodzenia do chwili obecnej jest z matką. Jest z nią ściśle związane. Zabranie sześcioletniego chłopca od matki i przekazanie go ojcu może się odbyć tylko przy użyciu przemocy. Czyniąc zadość woli sądu, trzeba będzie dziecko oderwać od matczynych kolan i nie zważając na jego rozpacz, ból i łzy, na traumatyczne przeżycia psychiczne, oddać ojcu zamieszkałemu w odległej o kilkadziesiąt kilometrów miejscowości. Kto wie cokolwiek o psychice dziecka, o jego uczuciach, o potrzebie bezpieczeństwa, ten zdaje sobie sprawę, że takie oderwanie go od matki siłą jest przeżyciem, które musi wywrzeć psychiczny uraz, psychiczne piętno zapewne na całe życie. A sąd jakby nie zdawał sobie z tego sprawy. W odczytanym fragmencie orzeczenia, kluczowym jego fragmencie wyjaśniającym motywy decyzji sądu, nie ma ani słowa o dobru dziecka, o jego psychicznych potrzebach, o potrzebie ochrony jego uczuć, jego miłości do matki. Nie ma dziecka, nie ma człowieka. Roszczenie, zabezpieczenie, przesłanki kumulatywne, wnioskodawca, wierzyciel, zaspokojenie wierzyciela. Jakby chodziło nie o człowieka, jakby nie chodziło o żywe dziecko z jego uczuciami i przeżyciami, tylko o przedmiot, o rzecz. Zresztą sąd wprost tak napisał, przedmiot sporu. Dziecko, przedmiot sporu. Nie podmiot, tylko przedmiot, rzecz. Ktoś powie, to tylko słowa. Nie, to nie tylko słowa, to jest pewna filozofia sądzenia, filozofia sprawiedliwości, z którą niestety spotykamy się coraz częściej. Uprzedmiotowienie człowieka, sprowadzenie go do wymiaru rzeczy, o którą toczy się spór. Utrata jakiejkolwiek empatii, jakiejkolwiek refleksji nad konsekwencją decyzji, która przecież dotyczy nie mebli, nie samochodu, tylko żywego, delikatnego, zranionego psychicznie dziecka. Wiem, że się za to na mnie sądy obrażą, będą protesty, bo już takie były po niektórych moich felietonach, że nadużywam krytyki, że podważam zaufanie do sądów. Może nawet Krajowa Rada Sądownictwa podejmie w tej sprawie jakąś uchwałę, bo i to już się zdarzało. No cóż, odpowiem tyle, że nie traktujcie człowieka jak rzecz. Nie wydajcie wyroków takich, jakby je nie człowiek, tylko maszyna wydawała. Piszcie do ludzi zrozumiałym językiem, a nie bełkotem, którego prawnik nie rozwikła, a zwykły człowiek za grosz nie zrozumie. I nie czyńcie krzywdy.
A w sprawie dziecka, o którym Państwu opowiedziałem, przygotowałem interwencję do Rzecznika Praw Dziecka i Rzecznika Praw Obywatelskich, żeby się włączyli do postępowania sądowego i żeby zadbali o to, żeby dziecko, o którego losach decyduje sąd w Piotrkowie, zostało wreszcie potraktowane jak człowiek, a nie tylko jak przedmiot zabezpieczenia. Z Panem Bogiem.